Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym pachnącym odcinku. W dzisiejszym filmie omówię 5 moich ulubionych męskich perfum, tych mocnych, mówiąc w cudzysłowie. Chodzi tutaj oczywiście o parametry, jak i o trwałość perfum. No trwałość genialną, bo dochodzi tutaj do kilkunastu godzin dobrego wyczuwania na skórze, także myślę, że tutaj te trwałości są naprawdę ekstra. No i projekcja ta, która naprawdę jest bardzo dobrze wyczuwalna, jeśli chodzi o osoby nas otaczające w danym miejscu. Wszyscy ci, którzy śledzą mój kanał od dłuższego czasu, doskonale wiedzą o tym, że nie jestem wielkim fanem tych właśnie mocno projektujących perfum. Tych, które moim zdaniem nadawają się właśnie gdzieś do klubu, do dyskoteki, tych wyskokowych, które naprawdę rażą swoją taką projekcją. No, nie chcę tutaj nikogo gdzieś obrażać, ale no troszeczkę to się ociera o kicz moim zdaniem. Perfumy powinny być gdzieś dostojne, żeby pachniały w pobliżu nas, żeby osoby otaczające wiedziały, że to my pachniemy tymi perfumami klasycznie, właśnie dostojnie, z szykiem, a nie w ten sposób, żeby strącać samoloty z nieba. No, ja akurat tego nie lubię, nikomu nie zabraniam. Oczywiście każdy ma prawo do wyboru swoich własnych perfum, może używać tych wszystkich solidnie mocnych perfum. Tylko proszę, no, z tą aplikacją nie przesadzajcie, bo niekiedy jak gdzieś wyczuję jakieś perfumy w miejscu publicznym, no to po prostu te perfumy nawet nie pachną, nie mają nic w sobie fajnego. One po prostu rażą czymś, co nawet nie chce się gdzieś zmienić, jeśli chodzi o nuty zapachowe. Po prostu ta osoba pachnie przez cały czas tak samo, tandetnie, mocno chemicznie, no bo naprawdę za dużo nałożył tych perfum. Nie wiem, czy to był jakiś prysznic perfumowy, czy coś w tym stylu, ale no niektórzy przesadzają. No, dla mnie to jest troszeczkę takie kiczowate, bo w ten sposób chcą o sobie, nie wiem, dać znać, że tutaj są. No nie wiem, no moim zdaniem dwie takie chmurki tych ciężkich naprawdę perfum w zupełności wystarczą, a nawet jedna. I naprawdę bardzo dobrze nas jest wtedy czuć, ale nie w jakiś sposób taki no przesadny, że tak powiem. Także z tą projekcją naprawdę bądźmy rozważni, bo wszystkich dookoła po prostu możemy położyć. Także ja nie jestem takim wielkim fanem tych właśnie mocno projektujących zapachów, tych słodkich, tych waniliowych. Tutaj oczywiście pokażę moją ulubioną piątkę, czy też piątkę tych perfum, po które najczęściej sięgam, kiedy mam ochotę właśnie na tą solidniejszą projekcję, czy też trwałość. I w zupełności te perfumy mi nie przeszkadzają, nie nudzą się gdzieś po kilku godzinach noszenia, bo owszem, mam tak, jak zakładam używam tych perfum właśnie mocno projektujących, czy tych bardzo, bardzo trwałych, no to z reguły dzieje się tak, że mnie po kilku godzinach już zaczynają męczyć te perfumy. A te tutaj, które wybrałem przy kilku kroplach użycia, podczas jakiegokolwiek wyjścia, no jest fajnie, bo no nie nudzą się te perfumy, nie podduszają. Także no fajnie, że chociaż ta piątka jest taka, którą mogę sobie ponosić w okresie jesienno-zimowym. Dobrze, no to przechodzę do omówienia 5 perfum mocnych, męskich, z dużą projekcją i z dużą trwałością. Pierwsze perfumy, które lubię sobie nałożyć właśnie w zaciszu domowym, oczywiście na jakiekolwiek wyjścia, ale te zimowe i wieczorowe, nic innego jak gigantyczny A*Men Thierry Mugler. Znakomita kawa, tofi, mleko, kawa z mlekiem, czekolada, mięta. Doskonała pozycja na naprawdę mroźne dni. To jest chyba najlepszy zapach na okres ten mroźny. Nie wiem, nie potrafię teraz powiedzieć, jak jest z tą projekcją i z tą trwałością, bo dawno nie testowałem, czy też obecnych tych wypustów Thierry'ego Muglera A*Men nie testowałem. Tych, które teraz są właśnie na półkach perfumerii, także o nich nie wypowiadam się. Wiem, że dużo piszą o tym, że jest okaleczony ten zapach, że po prostu został pozbawiony tej mega mocy. No muszę faktycznie sobie gdzieś to sprawdzić w perfumerii, jak będę, czy zamówić próbkę obecnego wypustu, ale ten osobiście, który ja posiadam, no to jest dla mnie genialny zapach z genialnymi parametrami. Thierry Mugler, A*Men. Następne perfumy, które uwielbiam, które mają w sobie też ogromną trwałość, ogromną projekcję, przepiękny waniliowy zapach z lat 90. również, Jean Paul Gaultier Le Male woda toaletowa. Najlepszy waniliowy zapach, jaki powstał dla mężczyzn. Te perfumy tak naprawdę wywróciły świat perfumierski, kiedy wszedł na rynek. Bardzo kontrowersyjny, bardzo komplementowany, zwłaszcza przez kobiety.
Też idealnie spisujący się na okres zimowy. Jean-Paul Gaultier Le Male. Perfumy następne, które dla mnie są bardzo, bardzo trwałe, bardzo projektujące. Świetny zapach również z lat 90. No tutaj też absolutna piękna szkoła perfumiarstwa. Guerlain Hertige Eau de Parfum. Piękne perfumy naładowane no chyba każdym składnikiem, można powiedzieć, no bo jest tutaj i aldehydy, i cytrusy, i skóra, i wetiwer, i jagody, no po prostu no naszpikowany zapach, którego efektem jest naprawdę ten efekt wow. Piękne perfumy z wielką klasą, też przede wszystkim z wielkim takim charakterem. Nie dla byle kogo, to jest po prostu istnie, można powiedzieć, mistrzowski zapach od marki Guerlain Hertige Eau de Parfum. Coś od Diora teraz, no nie mogło zabraknąć tych perfum Dior Homme Parfum. Tak jak wspominałem już dużo razy na moim kanale, doskonały irys, doskonała skóra, piękny, pudrowy, szminkowy zapach. Głównie na wieczór, głównie na naprawdę bardzo ważne wyjścia. Raczej te, do których ubieramy się w garnitur i w białą koszulę. Dior Homme Parfum. I na koniec piąty wielki gagatek z lat 70., dokładnie 78 rok powstania tych perfum. No genialny zapach dla dużej części dzisiaj użytkowników perfum. Może nieco dziwny, może nieco za mocny, za bardzo vintage. No, różne są komentarze na temat tych perfum. Dla mnie osobiście te perfumy są naprawdę wspaniałe, również naszpikowane wieloma składnikami. Składniki tak dobrane, tak wymieszane. No dzisiaj nie produkuje się w takim stylu już perfum, czy też z taką dokładnością. Takie jest moje zdanie na temat perfum tamtych, które powstawały, a obecnych wypustów, obecnych nowości. Zupełnie coś innego. I wcale tutaj nie mówię o tym, że coś jest vintage, a coś jest po prostu modne w dzisiejszych czasach. Takich składników już w ogóle tak naprawdę się nie dodaje do kompozycji perfum typu właśnie jagoda, typu goździk, typu jaśmin, róża. Nie wiem, no w których nowych perfumach mamy takie Takie właśnie zawarte nuty zapachowe, składniki. No nie kojarzę. Tutaj mam zielone polo w postaci dekantu, odlewki. Zielone polo, green polo, Ralph Lauren. No nie ma co komentować. Ja tutaj wyczuwam jakiś mokry, iglasty las. Też również igły sosny są dodane do składu tych perfum. No jakaś poezja to jest dla mnie. Mocny, z charakterem zapach, typowo męski, nie żaden unisex. Nie, to są po prostu perfumy, które mają swoją moc, swój charakter, swoją taką zieloną bazę, tak jak jest zatytułowany ten zapach. Zielone polo. I taki właśnie jest ten zapach. Zielony, leśny, sosnowy, iglasty. Dużo można by mówić, jeśli chodzi o skojarzenia co do zielonego polo. No. Brak słów normalnie. To, co kiedyś wyprawiało się z perfumami. Piękne zapachy. Tak, i teraz na zakończenie, bo miałem dodawać co do tych perfum poszczególnych, jeśli chodzi tutaj o trwałość, godziny trwałości, bo kiedyś je po kolei sobie testowałem. I zacznę może od pierwszego omówionego zapachu. Thierry Mugler, A*Men. No tutaj solidne 15 godzin. 15 godzin bez bicia. Oczywiście mówię o starszej wersji. Jean-Paul Gaultier Le Male. 15 godzin też. 15 godzin. Też mam starszy wypust. Tak. Nie wiem, jak te obecne się zachowują, jeśli chodzi o trwałość, ale ten mam z roku 2012 lub 2011. No na pewno, jakoś po 2010 roku. 15 godzin trwałości. Guerlain Heritage Eau de Parfum. Tutaj mam dobre 12. Dobre 12. Dior Homme Parfum. No tutaj też między 12 a 14, to na pewno. I zielone polo Ralph Lauren. No tutaj też będzie 15 godzin. Także gigantyczne trwałości. No a projekcja, no proszę sobie wyobrazić.
No bardzo, bardzo mocna. Tylko tak jak wspominałem, no tutaj nie można przesadzać z ilością płynu, którego będziemy dozować na miejsca, gdzie się skrapiamy tak naprawdę. No bo samemu użytkownikowi tych perfum no będzie robiło się słabo. Chyba że faktycznie już ktoś naprawdę bardzo, bardzo lubi czuć dookoła siebie te swoje perfumy, no to współczuję tym wszystkim, którzy przebywają w pobliżu właśnie nosiciela, użytkownika tych perfum. Ja z tych wszystkich perfum tak naprawdę stosuję po jednej chmurce, po jednym strzale i to w zupełności wystarcza na te dobre 12-15 godzin i na tą no nieprzesadną projekcję, ale bardzo dobrze wyczuwalną. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie materiału, za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych pachnących odcinków. Napiszcie proszę w komentarzu, jakie dla Was są te mocne perfumy, te bardzo projektujące, te najlepsze, które najbardziej lubicie nosić. Zapraszam oczywiście do lajkowania, do subskrypcji kanału i widzimy się przy kolejnych pachnących materiałach. Pozdrawiam serdecznie, cześć.